Cześć, Tomek Garbacewicz, fizjoterapia i sport z tej strony. Krótki materiał na temat możliwości, jakie daje nam trening oddechowy za pomocą urządzenia o nazwie SpiroTiger. Można powiedzieć, że dzisiejsze czasy powodują to, że nasz oddech jest bardzo dysfunkcyjny i przede wszystkim spłycony długim siedzeniem, stresującym trybem życia, gonitwą. Powodujemy to, że nasza przepona nie jest w stanie poruszać się jakby w całej okazałości i w dużym zakresie jakby swojej ruchomości. Ten sprzęt między innymi, bo oczywiście można zapożyczyć sobie kilka ćwiczeń na przykład od freediverów, bardzo dobre ćwiczenia na to, aby rozciągnąć przeponę, ale dzisiejszy odcinek o tym, w jaki sposób ten oddech możemy wzmacniać, czy jak wzmacniać układ oddechowy za pomocą sprzętu, który tak naprawdę pozwala nam wytrenować 5 cech mięśni oddechowych. Na pierwszym miejscu postawiłbym wytrzymałość mięśni oddechowych. Na tym urządzeniu możesz oddychać bardzo długo, przykładowo trening o długości 30 minut. Jest to tak skonstruowane, że nie nabawisz się hiperwentylacji, ponieważ jak widzisz tutaj ta rurka jest rozdwojona i w momencie naszego wydechu 2/3 powietrza z dwutlenkiem węgla pójdzie do worka, natomiast 1/3 ucieknie w powietrze. Natomiast przy Twoim wdechu wciągasz całe powietrze, które jakby wydychałeś przed chwilką, natomiast 1/3 świeżego powietrza wejdzie tą drugą rurką i to stworzy taką mieszankę, która nie spowoduje hiperwentylacji, więc jakby to jest jeden z patentów tego urządzenia. A więc mamy wytrzymałość. Na drugim miejscu można postawić elastyczność mięśni oddechowych. W zależności od tego, jak duży worek, jaka pojemność będzie tego worka, im większa, tym bardziej mogę podczas treningu rozciągnąć swoją klatkę piersiową tak jakby od wewnątrz przez oddech. Trzecia cecha, szybkość mięśni oddechowych. W zależności od tego, jakie tempo ustawimy sobie na zegarze, który widzisz tutaj, będzie to wymagało od Ciebie mniejszej lub większej szybkości po prostu. Numer 4 to siła. Jeśli ustawisz szybszy trening, naturalnie więcej siły musisz włożyć na to, aby wdmuchać daną ilość powietrza i następnie ją wciągnąć. I ostatnia cecha to koordynacja. Na tego rodzaju sprzętu nie mamy tutaj oporu na wdech lub wydech, natomiast im szybciej, tym ten opór troszeczkę nam wzrośnie, jakby siła naszego wdmuchiwania, powiedzmy, i wciągania tego powietrza z worka naturalnie musi być większa. Więc teraz pokażę, jak ten trening wygląda, jakie parametry możemy ustawić i jakie różnice są, jeśli sobie skrócimy pojemność tego worka. Zapraszam do pokazu. Jakie parametry możesz ustawić na sprzęcie, na Spirotigerze? Mamy tutaj taki mały cyfrowy ekran, na którym ustawiamy sobie liczbę minut. Przykładowo 5 minut na moim treningu. Następna opcja to ilość cykli oddechowych na minutę. Jeden cykl oddechowy to jeden wydech i jeden wdech, a więc 20 razy w ciągu minuty zrobię wdech i wydech. Naturalnie jest to trening, więc ma być to troszeczkę szybsze tempo niż mój spoczynkowy oddech. Trzeci parametr to pojemność worka. W tym przypadku mam worek medyczny. Są jeszcze worki sportowe, ale jakby ten pokaz jest na worku medycznym. Tylko pojemność całego tego worka to 3 litry. Naturalnie na tym ekranie mogą się pojawić jakby różnego rodzaju błędy, które muszę potrafić poprawić w trakcie mojego treningu, ale jakby na potrzeby filmu nie jest to potrzebne. Zaprezentuję teraz, w jaki sposób wygląda ten trening na takich parametrach, jak ustawiłem, czyli przykładowe 20 cykli na minutę. Oczywiście wersja skrócona. Za chwilkę zobaczymy, <clears throat> jak to wygląda w wersji z mniejszą pojemnością worka. Jednym z bardzo fajnych efektów, jakich się uzyskuje Spirotigerem, jest jakby wejście na jeszcze wyższy poziom wydolności, jeśli chodzi o sportowców, natomiast zastosowanie bardzo szerokie. Wszystkie dysfunkcje czy choroby układu oddechowego prawie, oprócz takich jednostek jak mukowiscydoza i tego typu problemy, astma oskrzelowa, POChP, jest to sprzęt dedykowany do tego rodzaju terapii i praktycznie każdemu pacjentowi, każdemu klientowi sportowemu na siłowni, gdziekolwiek, jakikolwiek trener posiada ten sprzęt, jest warto, żeby ten rodzaj treningu dorzucić, ponieważ niesie on za sobą po prostu bardzo wiele korzyści. Jeśli chodzi o przykład, jaki możemy wykorzystać to w gabinecie, Dla pacjenta z mniejszą stabilizacją w odcinku na przykład lędźwiowym kręgosłupa albo szyjnym, w przypadku pacjenta po urazie komunikacyjnym, jakim jest whiplash, czyli to tak zwane smagnięcie biczem, bardzo fajnym jest, aby pacjent skorzystał z tego rodzaju sprzętu. Być może widziałeś, jak oddychałem, w jaki sposób mięśnie oddechowe w obrębie szyi się napinają podczas samego oddechu. A więc te wszystkie krótkie mięśnie wokół jakby kolumny kręgosłupa, jeśli wycelujemy Spirotigerem ten trening, wytrzymałość, siłę i tak dalej, również to ustabilizuje nam kręgosłup w troszeczkę większy i bardziej wycelowany sposób. Spróbujmy teraz troszkę szybsze tempo, czyli jeśli chciałbym ustawić takie parametry, które mi podwyższą szybszą pracę, powiedzmy, moich mięśni oddechowych, naturalnie zwiększę sobie cykle oddechowe. Może zrobię tak, że zacznę od 20, będę klikał troszeczkę szybciej, delikatnie sobie zmniejszę worek z 3 litrów przykładowo na około 2,8 powiedzmy. Ok, zaczynamy od 20. 24, 26, 30 i 30 powiedzmy 4.
Oglądając ten film na razie musisz uwierzyć mi na słowo, że taki trening powiedzmy 15-minutowy, oczywiście to rozplanowujemy sobie w ciągu tygodnia, no podniesie bardzo znacząco Twoją wydolność wysiłkową, czy zdolność wysiłkową, więc warto z tego rodzaju sprzętu skorzystać. Jeśli jeszcze tylko odepnę tą klamrę, akurat nie mam przy sobie większego worka, ale możemy sobie podpiąć worek 5-litrowy, który będzie nam kształtował właśnie rozpiętość klatki piersiowej i ustawię sobie dużo, dużo wolniejsze tempo, co jest technicznie trudniej, bo muszę czuć bardziej swój oddech. Minimalne, jakie można ustawić, to jest 15. Spójrz, jak to wygląda na 15 cyklach na minutę. To jest przykładowe tempo 15 cykli na minutę. A więc jednym słowem, dla sportowców podwyższenie wydolności, dla pacjentów jakby oddechowych w cudzysłowie, zwiększenie parametrów układu oddechowego, również polepszenie ich wydolności, poprawienie stabilizacji. Bardzo, bardzo szeroki aspekt korzyści, jakie ten sprzęt wynosi. Dodatkowo w dzisiejszej dobie różnych wirusów również zalecane jest, aby pacjent, który przechorował, mógł, czy miał taką możliwość, aby wzmocnić swój układ oddechowy. Dziękuję za pokaz. W razie pytań komentuj. Chętnie odpowiem na wszelkie pytania związane ze Spiro Tigerem. Pozdrawiam.